Czym tak naprawdę jest migrena? To coś znacznie, znacznie więcej niż zwykły ból głowy. To poważna choroba neurologiczna, która dotyka miliardy ludzi na świecie, a mimo to wciąż bywa bagatelizowana. Dzisiaj spróbujemy zajrzeć jej pod skórę, żeby zrozumieć, o jak wielkim problemie mówimy i dlaczego tak często pozostaje on niewidzialny dla otoczenia. Zacznijmy od liczby, która naprawdę daje do myślenia. Jeden miliard. Szacuje się, że właśnie tyle osób na całym świecie cierpi na migrenę. To niewyobrażalna skala, która pokazuje, że mamy do czynienia z prawdziwą, globalną, choć często ukrytą epidemią. A jak to wygląda u nas w Polsce? Szacunki mówią o czterech, a nawet pięciu milionach osób. To oznacza, że statystycznie niemal w każdej rodzinie, w każdym miejscu pracy jest ktoś, kto doskonale zna ten problem z własnego doświadczenia. I tutaj dochodzimy do czegoś, co jest niezwykle zastanawiające. Statystyki nie pozostawiają złudzeń. Kobiety chorują aż trzy razy częściej niż mężczyźni. Co więcej, ich ataki trwają średnio dwa razy dłużej. Skąd ta ogromna różnica? To zagadka, którą spróbujemy dzisiaj rozwikłać. Oto plan naszego dzisiejszego śledztwa. Najpierw ustalimy, dlaczego migrena to poważna choroba. Potem zagłębimy się w tajemnicę płci. Odkryjemy, jak działa system alarmowy mózgu podczas ataku. Następnie podążymy za tropem hormonalnym, zidentyfikujemy też inne czynniki wyzwalające. A na koniec sprawdzimy, jak można przejąć kontrolę nad chorobą. Zacznijmy od absolutnej podstawy. Musimy sobie jasno powiedzieć, migrena to nie jest po prostu mocniejszy ból głowy. Absolutnie nie. To złożona, poważna choroba neurologiczna, która potrafi całkowicie wyłączyć z życia na wiele, wiele dni. Jakie są więc objawy takiego ataku? To nie jest zwykłe ćmienie. To często pulsujący, rozsadzający ból, zwykle po jednej stronie głowy. Do tego dochodzą nudności, a nawet wymioty. I ta straszna nadwrażliwość. Każde światło, każdy dźwięk, nawet zapach staje się fizyczną torturą. U niektórych pojawia się też tak zwana aura, czyli różne zaburzenia widzenia. I coś takiego może trwać od kilku godzin do nawet trzech dni. Skutki tego są, nie bójmy się tego słowa, druzgocące. Światowa Organizacja Zdrowia klasyfikuje migrenę jako szóstą najczęstszą przyczynę niepełnosprawności na świecie. To pokazuje, jak potężny jest jej wpływ na życie, zwłaszcza że uderza najczęściej w osoby w pełni aktywne zawodowo i rodzinnie. Wróćmy więc do naszego głównego pytania. Skoro wiemy już, z jak poważną chorobą mamy do czynienia, spróbujmy zrozumieć, dlaczego jej ciężar w tak nierównym stopniu spada właśnie na barki kobiet. Żeby to wyjaśnić, musimy zajrzeć do naszego centrum dowodzenia, czyli do mózgu. Można go sobie wyobrazić jako niezwykle czuły system alarmowy. U osób z migreną ten system jest, można powiedzieć, nadwrażliwy i bardzo łatwo go przypadkowo włączyć. Kto jest głównym winowajcą, gdy ten alarm się włącza? To układ nerwu trójdzielnego. To taka potężna sieć nerwowa w naszej głowie.
Kiedy ten system zostaje pobudzony, rozpoczyna się prawdziwa lawina zdarzeń, którą nazywamy atakiem migreny. Jak wygląda taka kaskada migrenowa? Otóż, po pierwsze, aktywowany nerw trójdzielny uwalnia pewne specyficzne białko, w skrócie nazywane C G R P. Po drugie, to białko powoduje, że naczynia krwionośne w mózgu rozszerzają się i puchną. A to z kolei, po trzecie, wywołuje stan zapalny. W efekcie do mózgu płyną bardzo silne sygnały o bólu. To jest właśnie mechanizm ataku migreny w pigułce. No dobrze, ale co to wszystko ma wspólnego z płcią? Okazuje się, że bardzo wiele. Naukowcy od lat podążają za głównym tropem, którym są właśnie hormony, i wszystko wskazuje na to, że to one są centralnym elementem tej układanki. Główna teoria, która próbuje to wyjaśnić, to tak zwana teoria odstawienia estrogenu. Co ona mówi? W dużym uproszczeniu, że problemem nie jest sam poziom estrogenów, ale jego nagły, gwałtowny spadek. Taka huśtawka hormonalna działa jak pociągnięcie za spust, który uruchamia ten nasz nadwrażliwy nerw trójdzielny. A jak to wygląda w praktyce na przestrzeni życia kobiety? Spójrzmy, przed okresem dojrzewania problem dotyka dziewczynki i chłopców równie rzadko. Ale potem, wraz z pierwszą miesiączką, ryzyko u dziewcząt dramatycznie rośnie. Ataki bardzo często pojawiają się tuż przed okresem, właśnie wtedy, gdy poziom estrogenów gwałtownie spada. Co ciekawe, w ciąży, gdy hormony są na wysokim i stabilnym poziomie, wiele kobiet przeżywa prawdziwą ulgę. Niestety burza wraca często w okresie okołomenopauzalnym. Hormony wtedy dosłownie wariują, a ataki mogą stać się częstsze i znacznie silniejsze. To wszystko prowadzi nas do bardzo powszechnego przekonania. Wiele osób wierzy, że gdy ta cała burza hormonalna minie i nastąpi menopauza, problem migreny wreszcie zniknie. Ale czy tak jest naprawdę? Odpowiedź specjalistów jest jednoznaczna i bardzo ważna. Jak mówi polska badaczka migreny, doktor habilitowana Marta Waliszewska-Prosół, to mit, który szkodzi kobietom. Migreny mogą się utrzymać, a nawet nasilić. Owszem, u części kobiet następuje poprawa, ale u wielu choroba trwa nadal, czasem po prostu zmieniając swój charakter. A dzieje się tak, bo w grę wchodzą też inne czynniki. Właśnie. Hormony to główny podejrzany, ale rzadko kiedy działają w pojedynkę. Mają wielu wspólników, czyli innych czynników, które mogą sprowokować atak. Przyjrzyjmy się im bliżej. Co jeszcze może wywołać atak? Na pewno predyspozycje genetyczne. Jeśli ktoś w rodzinie miał migreny, ryzyko rośnie. Dalej mamy sen i co ciekawe, szkodliwy jest zarówno jego brak, jak i nadmiar. Ogromną rolę odgrywa też stres emocjonalny, a także niektóre pokarmy i napoje. I na koniec coś, o czym często się zapomina – nadużywanie leków przeciwbólowych. I tu właśnie dochodzimy do pewnego paradoksu.
Bo próbując sobie pomóc, można niechcący wpaść w błędne koło. Zbyt częste sięganie po zwykłe środki przeciwbólowe może sprawić, że mózg się od nich uzależni. Wtedy zaczyna reagować bólem, gdy tylko ich zabraknie. W efekcie lek, który miał leczyć, sam staje się przyczyną kolejnych bólów głowy. Skoro znamy już wroga, jego mechanizmy działania i jego sprzymierzeńców, to czas zastanowić się, jak można przejąć nad nim kontrolę. A do tego niezbędne są dwie rzeczy: właściwa diagnoza i odpowiednio dobrane leczenie.
Trzeba to jasno powiedzieć, nie ma jednego prostego badania, na przykład z krwi, które powie nam tak, to migrena. Diagnoza opiera się na bardzo dokładnym wywiadzie i właśnie dlatego absolutnie podstawowym i najważniejszym narzędziem jest starannie prowadzony dzienniczek migrenowy.
Co powinno się znaleźć w takim dzienniczku? Po pierwsze, data i godzina ataku. Po drugie, intensywność bólu, na przykład w skali od jednego do dziesięciu. Koniecznie trzeba notować wszystkie objawy towarzyszące. U kobiet niezwykle istotna jest faza cyklu miesiączkowego. Warto też zapisywać potencjalne czynniki wyzwalające, co się jadło, jak się spało, czy był stres. I na koniec, jakie leki zostały wzięte i czy pomogły. Taki dzienniczek to prawdziwa kopalnia wiedzy dla lekarza.
A skoro już mowa o leczeniu, to zakończmy naprawdę optymistyczną informacją. W ostatnich latach dokonał się tu prawdziwy przełom. Pojawiły się nowoczesne leki, które uderzają prosto w serce problemu, blokują działania tego białka C G R P, o którym mówiliśmy. To daje milionom osób zupełnie nową nadzieję na życie bez bólu. I na koniec zostaje nam jedno ważne pytanie do przemyślenia. Mówimy o chorobie, która dotyka miliard ludzi, która jest jedną z głównych przyczyn niepełnosprawności i która tak bardzo uderza w kobiety. Dlaczego więc wciąż jest tak często lekceważona, a osoby, które na nią cierpią, tak często spotykają się z niezrozumieniem?